Hello, hello! Z tej strony Kapitan Bladii, dzisiaj sobie gramy w naszą ulubioną grę, czyli Golf With Your Friends. Ze mną jest Plaga, Admiros, Diabeuu i Paveł.
Siemano.
To ja.
Yo!
Yo, yo, yo!
Dzisiaj zrobimy sobie tak zwany jajko challenge, to znaczy, że będziemy po prostu przechodzić mapki, używając tylko i wyłącznie jajka. U- ogólnie jest ustawiony na jeden jump tylko, więc nie można cały czas skakać, można skoczyć tylko raz.
O nie!
Więc będziecie musieli umiejętnie, umiejętnie zarządzać skokiem. A?
Mhm.
U.
Żarty, że tak powiem, się skończyły. No dobra, nie tracąc czasu, zaczynamy!
Dobrze.
Emocje będą niczym na grzybach.
Pur, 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 pura!
Tak.
Niczym na grzybach.
Ale w Radomiu.
Ej, ale powiem ci, że o, graliśmy teraz Diabeuu sobie troszkę w Ice Lake'a i powiem ci, że taka akcja była po
U.
No.
prostu.
Chłopie.
Eee, wyjebało mi grę, albo nie, żartowałem.
Eee.
Diabeuu,
Kłamczuszku ty!
Nie, nie żartuj se, ziomek, ej.
gdzie ty jesteś?
Tu, tu.
Ej, pisanka jest, patrzcie, pisanka się zrobiła.
Ej, nie, gracie już? O dobra, jesteśmy.
Gramy pisanką, no.
O jest, no to się musi zawsze
Pisanka jest
Nie, no pierwsze miałem jakieś...
tak.
kolorowa.
No tak, bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, to powinniśmy na ten Wielkanoc zagrać to w sumie, to jeszcze trochę czasu.
Lagowało mnie troszeczkę. Czekajcie, patrzcie, M L G.
Pim, pim, pim. O
M L G zrobię.
O
kurde, prawie
Ło!
kurwa, co to za lag był?
zrobiłem za pierwszym.
Biłeś mnie.
O nie.
Nie! Było tak blisko.
Ło, będzie na trzy.
No nic, trudno, za trzeci.
Dobra, niestety, niestety będzie za siedem.
Eee!
No jak to się
Ja
O.
mówi, zdarza się
pierdolę.
Jest.
czasami.
Ja na
Diabeł, spoko.
Może mi się uda. Diabeł,
Ej,
cztery, ja na cztery.
bądź ostatni.
Diabeuu, co tak ostro zaczynasz?
Ale jestem z...
U.
Diabeuu,
Pam, pam,
Diabeł, węgiel,
co tak ostro zaczynasz?
pam, diabeł.
jajo. O nie.
Dobra, teraz będzie hardkorowy, uwaga.
Bo jestem czarny, pamiętaj, że jestem, jestem dzbukiem tak zwanym.
Jakieś jajko krzywo stoi. Kto ma krzywe jajo zielone?
O, jak blisko znowu.
Dobra, próbujmy.
Wow!
<gasps> Plago, łobuzku.
Widziałeś to? O
Kurde.
Nie!
kurde.
Nie
Prawie
Ojej, ojej,
wierzę.
za jeden?
Cześć
skoczyłem się.
Prawie
Ja cię
Admirosie, zielone jajo.
za jednym, chłopie.
kręcę, ale fejle robię.
No nie!
O nie.
Dzięki, dzięki Pararosie. Wrzuciłeś mnie z powrotem, mi się na krawędzi zablokował.
Uderz mnie.
Ej,
Bang.
Uderz mnie!
Paweł!
<laughs> Puść
Nie ma go.
<laughs>
mnie!
Paweł, podskocz!
Zostałeś sam.
Proszę!
Skakanie miałem.
Patrzcie na to, a ja za czterema, kurde.
Ojej, ojej.
Ale Plaga to
Dobra,
Siedem, sześć,
zrobił, on będzie...
jest, jest.
pięć.
W ogóle u mnie to wyglądało, Plaga, jakbyś za pierwszym trafił, co nie?
Wiem, ale nie udało się, wiesz. Tak próbowałem zrobić za pierwszym.
Kto to widział, że głupim jajem grać?
Jest skok? Jest skok, czy nie ma skoku?
Jest skok, czy nie ma?
Jest, jeden.
Jest jeden, jest je... O, zapomniałem, jeden raz skoczyć możesz.
O, fuck.
Co ja poleciałem?
Jest tylko jeden skok na ten, na rundkę.
Bang, ale to piękne było.
Ale to fakt, ale jest.
Co? No wylatuję za
Dobra, plaga.
Zapomniałem, zapomniałem, że skok.
mapę.
Niemożliwe! Hole in one!
Ale pamiętajcie, że
O Jezus.
O nie.
Ej, Diabeuu, tłumaczyłem ci, jest tylko jeden skok.
A no tak, rzeczywiście.
No nie! Ej, bez
No, słuchaj
jajkiem się
To nie...
jaj, to jajko
trochę.
ciężko skacze, więc
wypada.
Nie,
ten skok jest praktycznie
Czyli to, to
bez jaj.
bezużyteczny.
znaczy, że nie ma drugiego.
Tak, to znaczy, że nie ma drugiego.
No. Ale schrzaniłem ten dołek.
Jeden, jeden raz na rundę możecie skoczyć.
Ja pierdolę, no przecież to
Wow, diabeł!
Diabeł!
jak... To jajko samo skacze, nie?
Czarne jajo śmierci.
No tak, z jajkiem nie jest łatwo sterować, co ty myślałeś?
O. Patrzcie, co zrobiłem.
W tym wypadku czarne
I patrzcie teraz.
Osiem.
jajo śmierdzi
Patrzcie teraz.
Osiem.
troszeczkę to jest.
No nieźle.
Paweł na jeden.
Paweł, co ty zrobiłeś?
Paweł na jeden.
<laughs>
Paweł, co to było?
Paweł, Paweł.
No stary, masakra.
Paweł się nauczył grać nagle.
To...
Tak nagle, co nie?
O, to będzie głupie, ja nie lubię tego.
Nagle. On trenował na pewno.
A co nagle?
O, jak ładnie!
Kurde.
Szu, szu.
Ale
Wziął komputer do pracy i
Za ile?
to, to będzie słabo, to
trenował.
Na dwa?
będzie słabo teraz.
Tak, na trzy.
Bugi, bugi.
Dasz radę na dwa.
Nie no, fuck!
Nie, nie dałeś. <laughs> Paweł!
Jak to
O, Pawełek nie trafił w
Ale
się mówi,
środek.
Paweł nadrobił?
raz za pierwszym razem, raz za setnym.
O, no.
<laughs> Paweł nadrobił,
<laughs>
Dobre wyczucie, Paweł.
zrobił za pierwszym, to teraz już nie będzie się bawił.
Wow!
O.
O, patrz go jak
<laughs> Ale, ale
Paweł!
przeskoczył, aż się zdenerwował.
M L G zrobiłeś teraz, no.
O M L G.
M L G Shop.
M L G.
O.
Omlet, bo to
O!
O,
O, jajko w
jajko.
znowu.
dziurce jak piwo.
<laughs>
Paweł, no, jesteś z, razem ze mną.
Pięć razy, to pięć razy sztuka, nie?
No nieźle.
Dobra, ja cały czas statycznie na...
Holender jasna.
Ja mam stałe miejsce w tej grze, także spokojnie.
Dobra, skaczemy na wprost.
O kurde! <laughs>
<laughs> Aha, żartowałem!
Co tu się stało?
Poleciane.
O cholera.
Przecież dołek to jest tutaj.
O, dzięki.
O nie, uff.
To nie ten dołek jest!
Tu jest za zakrętem po prawo.
Admirosie, zrobiłeś mi wnia.
No właśnie, Admiros wszystkich w konia robił. <laughs>
Dali się nabrać.
Brawo.
A, ja, a, a ciekawe, czy tam dałoby się dolecieć.
Pięknie. Na dwa.
Ojej.
Prawie tam
A nie, na
Na
Myślę, że
trzy. No
dwa?
doleciałem.
cofnęło.
ale okej. Nie no, na trzy.
Cofnęłoby cię, wiesz?
Na trzy, bo spróbowałem skoczyć.
O, pewnie tak. Kurde, za cztery aż.
I tak, statycznie,
Admiros mnie wyprzedził.
O jeny, jeny.
osta
No,
Paweł,
statyczne ostatnie miejsce, także
no.
jak ci dobrze idzie, panie Pawle.
jest
No bo to są
Paweł
Admiros.
początki.
ćwiczył. W Teamsach pewnie.
O kurde, za daleko!
O
Ale jajca.
Ale tu trzeba mocno naładować się.
nie, za blisko.
Ej, coś mnie zablokowało.
Oj,
No bez jaj.
O fuck, zapomniałem.
Jezus.
Co za
Trzeba pamiętać, że jest
Pyk. Oj, za
głupcy.
na skok.
słabo.
Cześć, kumple.
Myk.
Ale mnie zablokowali.
O nie. Pyk.
No,
O jeny, jeny.
O
nawet pięć nie
Jajeczko. Na
kurde.
poszło.
Kurde, no niedobrze,
trzy, jest krew.
Cztery.
za cztery, no to spadam
Jajeczka
No stucz się.
już.
para raz.
Pyk.
Uch, Miros na trzy.
Oj, oj, oj.
Admiros też...
Jest!
O, i Paweł
Wow!
Ale
Na cztery.
na
tak dobrze idzie.
Jestem z plagą, jestem z plagą na egzekwo na ostatnim, także jest okej.
prowadzeniu!
Jo, nie jesteś taki najgorszy już.
O nie, to to miejsce.
To jest ulubione, to
O
Teraz
jest mój ulubiona mapka
nie!
obaj jesteśmy najgorsi.
teraz.
Kurde, głupotka.
O kurczę.
Shit.
Oho.
No nie wierzę, znowu to samo, co za głupiec ze mnie.
O, pięknie, za drugim.
Przesuńcie się, grubasy.
Eee, Plaga?
Poczekaj, diabeł.
No, dobra, okej.
O nie, chrzaniłem, mogłem na dwa.
Czasami, kiedy za bardzo chcę się popisać, to nie wychodzi.
O, myk,
<laughs>
Uff,
myk, myk, myk!
I, i kończę, i źle kończę,
ładnie.
Na dwa.
O jeny, jeny.
kurde.
Wyprzedził mnie.
Admirosek.
Ale...
Plaga jest ostatni!
O nie.
Plaga jest ostatni!
Z pierwszego na ostatnie przez jedną rundę.
Jak, jak klas, poklaskał jeszcze.
O, Bladii, dobry pomysł. Albo i nie.
Bardzo dobry.
Albo i nie.
O nie.
Dobra, nie, nie jest, mogło być lepiej,
Fuck!
No.
ale za trzy, za trzy razy to też jest dobrze.
Jest fatalnie.
Dobra.
O, no kurde, proszę cię!
<laughs>
Jest!
Ej!
Już bingo.
<laughs> Admirosie.
<laughs>
Pararos
Ale, ale ci
Dziękuję,
mocny
pomógł,
Pararosie!
ziomek.
O
ale ci
I znowu
jest!
pomógł.
O
O, o.
uratowałem ci dupę, diabeł.
nie.
M L G!
Ej,
Nie możesz tak
Nie.
Paweł!
robić.
Ej, Paweł jest dobry w tą
No!
O nie!
grę.
Ej, Paweł wygrywa?
No, o kurde, ja nie trafiłem.
<laughs> Na razie.
Też nie.
<laughs> A mogłem poczekać. Ej, gdzie?
No ej, patrz, gdzie wskoczyłem, no przecież to jest chamstwo!
Który to był dołek? A, ten drugi, dobra.
No leć.
Bladii, widzisz, gdzie jestem?
Widzę, gdzie jesteś.
Gdzie ja jestem? Nic nie widzę.
Gdzie jesteś? O, gdzieś na górze jesteś.
Wskoczyłem na wiatrak, chyba na wiatraku.
O!
To?
No, wskoczył w śmieszne miejsce.
Nie wygłupiaj się.
Holender jasny. Krzywy.
Pyk, pyk.
<laughs> W ogóle diabeł mistrz po prostu.
Pyk, bugi.
Fuck!
Uważaj, drugi dołek, drugi.
<clears throat> Paweł umie grać, więc nie, nie ucz Pawła
You sure?
Paweł nie
jajka robić.
No sure, sure, sure.
pierwszy, drugi.
<laughs> Nie ucz Pawła jajka robić.
Patrz, jaki siur. Jusiur, jusiur.
<laughs>
Nie, o, jest, dobra.
O, jest, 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 jest! M L G!
Patrz, jak to zrobił.
O,
Jeny.
Bardzo ładnie. Paweł
dobrze.
Ale
za pięć.
Plaga trochę nadgonił tutaj, muszę przyznać.
wskoczyłem, pięknie.
Mi nie wyszło trochę dzisiaj.
Nadganiam,
No.
O, fuck.
oczywiście.
Pyk, tak to się robi.
O kurde, łe, łe, łe.
To przydałaby się hopcalnie.
Uuu.
Uff, dobrze zdążyłem.
Nie. Ale bieda.
Hop, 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 hop.
Dobra, ja próbuję zrobić coś, co mi nie wyjdzie
Nie wiem, jak uderzyć właśnie.
Hop,
na pewno.
Ej, nie mam pojęcia,
hop, hop, hop.
Cia!
czemu miałem aż tyle uderzeń, bo mi się wydaje,
O fuck!
Hop, hop, hop.
coś mi źle policzyło.
Widzieliście to?
Policzyło mi coś za uderzenie, czego nie zrobiłem. Oszustwo.
Ej, przestań mnie posuwać.
<laughs>
No, tak się czasem zdarza w tej grze.
Ej. Ej, co jest?
Paweł, jakby co, to możesz skoczyć raz.
Nie mogę teraz, bo mnie posuwa.
No to musisz poczekać w takim razie.
Tum, tum, tum,
Posuwa mnie cały czas.
Zaraz cię zsunie.
tum, tum, tum.
Pa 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 pa
Posunie?
O i zobacz, skoro znowu cię posunie, albo nie.
pa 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 la la ga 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 ga.
Nie, albo i nie.
O, to już się nie posunie.
Siema wariaty.
Nie, nie posunie cię.
No nie mówcie, że już
Czy Paweł się posunie?
O, no.
wbiliście się.
Już?
Już dawno.
Uuu.
Nie no, Paweł jeszcze chwilę
No
Jeszcze Paweł.
relaksuje.
ładnie.
Czekaj, czekaj.
Za trzy?
Ja, przes ja przeskoczyłem za pierwszym razem, kurde, cały ten mordeczka, także.
Patrzmy.
No ja próbowałem, ale nie udało mi się.
Hmm, pięć, pięć, cztery, trzy.
A mi się udało.
No nieźle.
Nieźle, nieźle.
Ej, Paweł dobrze gra nawet, kurczę,
O kurde.
Paweł za cztery.
za czterema?
O, dobra.
Uuu.
To jest tak dobrze.
Wcale nie jest źle.
O.
Ja spadłem.
O,
O.
Ja myślałem, że nadgonię troszkę.
jestem na drugim miejscu, co to się dzieje?
Diabeł! Na drugim miejscu diabeł jest.
To? Zaraz to zmienimy.
No.
O, tam.
Zweryfikujemy to.
No nie wierzę i głupie jajko.
Pyk. No nie, no poważnie. To było słabe.
No
Oj, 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 oj,
Ła!
dobra.
skacz.
Niestety Admiros prawdopodobnie teraz trafi, bo jest dobrym graczem, albo nie.
O!
Admiros wypadnie za mapę? Tak,
Kurde, tak
Tak.
wypadł za mapę.
blisko.
O nie.
Oj, zakręciło mi się jajko.
Dobra, zobaczmy, jak reszcie idzie.
Mi też się skręciło jajo.
O nie, Pararos,
No dobrze, nie jest źle.
Zakręciło mi się jajko.
Kurde.
Nie!
Pararos, wiesz? Jest!
Nie!
Nie! Nie tym
Czemu?
Jajko.
razem.
Diabeł trzy? Nie,
Diabeł
Cztery.
pięć.
sześć!
Oh my god.
A!
Sześć.
Dia znowu Bladeusz!
Pięć, mój Boże.
O Jezu, czterdzieści jeden.
Znowu Paweł cały czas prowadzi!
Fuck, już padłem. Już padłem, cholera.
Ej, czyżby to był... Czyżby to był mecz Pawła?
Nie.
Mecz Paweła.
Nic bardziej mylnego.
Tak zwany pewalski mecz.
Czekajcie.
Nie, nie wyszło!
Nie, dobra, nie ma co
Zrąbałem.
Ty.
próbować.
No i dupa.
Nie, jajka się nie nadają do tego.
No, niestety.
Kurde.
Jajka są do kitu, no.
Jak się nie nadają, patrzcie, hops.
Dobra, nie rąbać.
Ale nie na finał. To jest tylko pół drogi do sukcesu. O, kto mnie wbije? Ej, jo.
Chyba nikt.
Dobra, nie, Piotrek,
I
<laughs>
Piotrek,
brakło.
Pa.
jesteś moim przyjacielem.
Ej.
I dlatego
Nie ma przyjaciół.
Kurde.
Ale zrobił,
zjebałem.
<laughs>
Ale słabo, ale słabo.
ale zrobił robotę. Popie. O, patrz, w dwóch wbiłeś naraz.
czterdzieści osiem.
Ja cię kręcę,
O.
Ładnie.
dziewięć i jestem na samym końcu.
O, chociaż Bladii gorszy jest ode mnie.
Trzecie miejsce.
Tylko dlatego, że nie przeskoczyłem na początku. Tak jak
Witam,
A
Jeden, jeden.
Admiros.
Bladeusz skończył?
witam.
Dobra, no to tunelem.
Pa. Fru, to tunelem, to tylko, tylko tunel się nadaje do jajek.
Kurde.
Dobra.
Tunel?
Proszę.
Oczywiście.
W sumie racja, tunel jest lepszy.
Oj, too deep. Co zrobiłem?
I tak już głupieję pomału, co nie?
Pyk, na to się udało.
Bo za dużo razy mi nie wyszło, to teraz już popełniam
No.
Oj, do, tutaj jest skrzanie, tutaj by skoczył na
głupie błędy.
Tak się zdarza.
ostatnie miejsce, nie?
No schrzanisz?
Oj, oj, oj.
Jej, spoko, nie schrzanisz, no, uwierz.
Pamiętaj, użyj mocy.
Oj, oj, oj,
No dobra, schrzanisz jednak.
O, schrzaniłem.
oj.
Ojojoj, no.
Bo on jest czarnym jajkiem.
Kurwa, nic nie widzę, nie? Bo mi tu blokuje trampolina. No ja pierdolę, nie
Trampolina.
Diabeł!
wierzę.
Wow, nie ten tor.
Może za mocno.
M L G!
Jak go wysprzęgliło tam, nie?
No.
No ktoś tu kurwa piwę zos- piłę zostawił.
Piwo.
<laughs>
Piwo.
Piwa
Piwo.
Piwo.
tango.
Piwo!
Piwo ktoś zostawił. Nielegalni imigranci.
Nie, ale lipton.
Nie, no zobacz, ja miałem
O, ale ale
O.
sześć, to nie jest tak źle.
No nieźle, no nieźle.
tak, tutaj już jest ten. Pa Paweł, co ty robisz?
No.
Czy ty jesteś normalny?
Gram!
Czy ty masz godność w ogóle?
Paweł zapomniał, że nie umie grać.
Aha, miałem nie umieć.
Zapomniałeś chyba o czymś troszeczkę przyjacielu.
Paweł, odzywaj się, bo za dobrze grasz. Tak się zdarza czasem.
Kurczę.
O, jajeczko.
Ej, nie mogę... Ale bez sensu.
<laughs> Ale ładnie.
Ło,
Teraz to jest...
Halo?
Admiros, u mnie trafiłeś w ogóle.
No nie wierzę, kto mnie wybił, głupcy!
Prawie, ale nie, nie wpadło. Przepraszam, uderzyliśmy się jajkami.
Ho, ho, ho.
Ja cię kręcę, ale mnie zrobili.
Co to było?
O fuck.
Zbieg okoliczności.
Kurde, no niedobrze, no nie mogę was
Jezus.
Patrz, jak się trzęsie.
dogonić teraz, bo mi w ogóle...
O, Paweł,
A!
O,
Paweł, Paweł
Paweł, dobrze.
Paweł traci punkty, Paweł traci punkty.
chce stracić prowadzenie.
Trać.
Paweł,
Paweł, no jak już masz
Ej, ile to...
mów do nas, Paweł.
wygrać, to weź to
Czekajcie. Stop, stop,
Mów do nas,
wygraj, a nie.
stop, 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 stop.
Paweł, cały czas.
Słuchajcie, ej. Ile jest skoków?
Jeden.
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 Cztery.
W ogóle na całą rundę, czy na jed...
Tak, tak, na całą
Tak, na całą rundę jest jeden skok.
Aha,
rundę.
Na jedną rundę.
dobra, okej.
To od samego początku to mówię, nikt mnie nie słucha, wszyscy mają
Skacz.
No
wyjebane
No nie?
tylko właśnie teraz...
na to, co nie?
Ja też tak mam często.
Bo właśnie tak próbowałem, coś mi nie wychodziło, wiesz?
No
Myślałem, że...
A, a.
właśnie, co nie?
Dobra, Paweł, jeszcze trzy
Myślałem...
Dobrze, Paweł, dobrze, dobrze.
razy. Jeszcze raz.
<laughs>
Pięknie, pięknie.
Jeszcze cztery.
O, no i
Jeszcze cztery.
O,
Pięknie,
bardzo.
elegancko.
No, Paweł...
bardzo ładnie.
Jezus Maria.
Dzięki, Paweł.
No i tak się gra.
Ale kurczę, że ja na
Ja
Tak się
sam koniec
myślałem, że...
oddaje pierwsze miejsce.
spadłem?
Ja myślałem, że na każdy strzał jest jeden podskok.
O nie.
Nie, ziom!
Nie, na każde, na każdą jedną rundę.
Kurde.
Który kurwa to jest dołek? To jest ten na górze?
O nie.
O,
A, to
Tak, to jest ten na
cholera,
jest ten na górze.
górze.
dobra.
Mamy przerąbane, że tak powiem.
Myk! Jakie przerąbane! Od razu na górę wskoczyłem. Hopsa.
No, teraz zobaczymy, czy wskoczysz do odpowiedniego dołka.
O nie! O nie, tylko nie ten! No i dupa.
Zdążysz się?
O kurde.
O nie!
No i dupa. Pięć. Już, już, już robię to, co ty, Bladii. Błędy popełniam.
Cztery leży, cztery leży. P, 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 p.
Stój, stój.
Idź stąd, Bladeuszu, co ty robisz?
Pyk.
Nie!
Ło.
Przeskoczył.
Nie! Spadłem na sam dół.
O nie!
Ło.
Bladii.
Pozdro. To nie mów, że nie mów, że błędy popełniasz, bo w tej chwili jestem
No to ładnie.
Jest, jest, jest.
Kurde.
na samym dole.
O, o, o
Pawełku,
Nie, nie, nie.
matko.
pięknie, na siedem.
Eh, na luzie.
Na dwadzieścia.
Eee, ja już mam dziewięć, więc...
O!
E, halo, już mam dziesięć. Halo.
<laughs>
Halo, proszę państwa.
Dobry jesteś.
O,
Idziesz na
jedenaście?
jedenaście.
punkty.
Dobrze.
O, proszę, dwanaście.
Na dwadzieścia od razu zaraz będzie.
Tak.
No, mówisz, mówisz,
Jezus
O!
że ktoś robi tyle co ja?
Maria.
Chyba wątpię.
No ja robię błędy, zobacz.
Przeskoczyłem na drugie miejsce. <laughs>
sześćdziesiąt cztery mam.
Siema. Pyk.
Plaga, nie, bez takich.
No hej, ktoś mi uderzył. Paweł, agresja, słuchaj się.
Co? <laughs> Agresja.
Stój, stój, stój,
Chowaj agresję do kieszeni.
Dobra, lecisz?
stój!
Plaga?
To za jajo, no nie wierzę.
No, no.
Dobra, chuj, ja lecę normalną drogą.
Hej, siema.
No nie!
Nie, no i tak biłem
Kurde!
Cztery, dobra, cztery to nie jest źle.
bardzo dużo. Sześć.
Ja pierdzielę.
Kurde.
Dobra, stocz się jajeczko, stocz się, stocz się, stocz się, stocz się, jeszcze tutaj, jeszcze trochę, jeszcze, nie, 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 nie.
Nie, jak cztery, co ja gadam? Pięć. Woń, jest, jest pięknie! Jeszcze cię popchnie!
Może być, może
Ja już myślałem.
Panie
być, może być.
O.
Admirosie, co to pan tam robisz?
Może być.
O, pięknie para razy.
O, o.
Dobra, ogólnie rzecz biorąc, niestety przegrałem.
Mister.
Nawet nie wiem dlaczego. Przez jedną mapę przegrałem tak naprawdę.
No, w sumie tak.
No.
Bo straciłem prowadzenie i potem
Pyk!
Mam to samo.
już ten.
Dobra, może być. Nie jest źle, sześćdziesiąt dziewięć. Przypadek? Nie sądzę.
Ej, jeden punkt do plagi, jeden punkt do plagi.
sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> I dwanaście punktów.
No, uważaj, to jest dobry.
O, tu się wszystko rozstrzygnie, patrzcie na to. M G.
Patrz, ja myślałem, że diabeł to zrobi za pierwszym razem.
Też myślałem.
Oh yeah.
On też na to liczył.
Ja to zrobiłem za pierwszym razem.
Tak, dokładnie.
Ale ja tego nie zrobię za pierwszym razem, bo ja nie lubię.
Za pierwszym Paweł zrobił?
Tak.
Paweł.
Weź wyłącz te cheaty, chłopie.
Teraz?
<laughs> Tak.
O kurwa.
O, na jajku?
Jezus.
Tak się czasem zdarza.
Tak.
One hola zrobił.
Ja
A ja z, nie zrobiłem
Ja pierdzielę,
pierdolę.
one hola,
Ty.
niemożliwe.
zrobiłem...
Paweł, czyżbyś ćwiczył trafianie do dziurki poza odcinkiem?
Patrz. Wrócił na pierwsze.
<laughs> O mój Boże,
Patrz,
O, Paweł, dobry
nie?
ja
Najgorsza mapa.
jesteś.
śmieci dupce.
Paweł jest dobry.
O,
O, ja
No dobra, no
teraz
tego nie
O nie.
i ostatni rejsik.
lubię, tego nienawidzę, nie?
tego nienawidzę.
Mam nadzieję, że będziecie mieli tu milion co najmniej.
Spoko.
Ej, ja, ale serio, ja tutaj mam przynajmniej milion uderzeń, nie?
O nie.
No to pozdro, tutaj możemy się zabawić.
Mm.
No i odbiłem się jeszcze od kogoś.
O, fuck.
O nie.
Na ile trzeba uderzyć?
Nie, już sztos jest.
Może spróbujmy tak.
Nie, to jest żenada teraz.
Kurde.
O, dzięki!
Nienawidzę, po prostu nie znoszę tej mapy.
Ale mi ktoś wbił pięknie.
To chyba ja byłem.
Zarąbiście.
Bardzo nieładnie.
Calculated.
Nie, no to, to jest, to już jest, kurwa, już jest prawie, no.
To prawda za siedmioma, ale trafiłem.
A chuj, co się będę marnował, od razu przeskoczę połowę mapy.
O nie!
O,
<laughs> Tak się
Okej.
pięknie, dziękuję logu.
robi.
Ja też tak robiłem, ale nie pykło.
O nie, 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 nie.
U.
Dobra, trudno.
O Boniu, trochę przypał.
Będę miał... I tak, i tak jestem już na przegranej pozycji, więc w
Nie, masakra. Teraz, teraz dupczę.
O!
sumie nie ma znaczenia takiego.
Dziwna sprawa, bo coraz szybciej te mapy przechodzimy.
No co ty się dziwiłeś? Jesteśmy już dobrymi po prostu graczami, no.
U, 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 zdążyłem.
Widzisz? Dobrze gracze.
Jesteśmy mistrzami golfa teraz, można powiedzieć.
No. No niestety,
Misiami chyba.
Nie!
Bladeusz przegrał i to z kredesem, że tak powiem.
Nie! Fuck.
Kurde, aż mi się smutno robi, że
Myk.
Nie, no!
tak z kredesem
O,
To jest jajko
przegrałem.
O, ja.
Plagusie!
jajka.
No ale dobra, zdarza się.
Musisz chyba lepszy challenge wymyśleć.
Szybko. Jeny, jeny.
Wow!
<laughs> Plaga żółte jajeczko.
O,
No, żółte
Jajeczko.
pięknie, Plagusie, spadasz na dno.
jajeczko, Plaga,
Patrz, ale tak głupio się toczy, nie?
Pyk.
piętnaście. I
O
Uwaga.
Plaga spadł na
nie!
Remis!
przedostatnie miejsce, ale
O,
Remis,
piętnaście.
Bladeusz nadal jest na
wygrałem!
cholera!
końcu.
To już był koniec?
To! Wygrałem z
Tak.
Remis!
O, to tak.
Pawełem, wygrałem!
Z Pawełem.
Pierwszy
Za
O,
jestem, nie wierzę.
styl.
Admiros Paweł.
Z Admirosem.
Chociaż nie, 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 jest remis, jest remis.
Jakie emocje.
Nie no, remis macie, remis macie,
No
No.
Paweł, można stwierdzić
dobra.
remis macie.
oficjalnie, że Paweł w sumie pierwszy raz zwyciężył, można powiedzieć nawet, nawet, nie?
Ej, no patrzcie na mnie!
Jak to jest remis?
Ja od, przez całe życie, przez wszystkie odcinki miałem, byłem na ostatnim miejscu, teraz jestem na drugim. Jednego punktu mi brakło.
O kurde.
Dobra.
Przedostatnim, bo ja byłem
Nieźle.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy
ostatnim.
O!
odcinek. Elo, elo!
Tak.
Trzymajcie się,
Trzymajcie się, gejo.
Cio!
siema.
Elo!